Witam was bardzo serdecznie z tej strony Napster. A to jest dość specjalny odcinek WOTA z modami, w którym nie będzie moda, tylko serdeczne podziękowania dla Uetam'a, którego być może znacie z paczki modów, którą co patcha podsyła i udostępnia mnie i wam wszystkim, bardzo fajnej paczki modów. Jest to odcinek, w którym chciałem podziękować Uetam'owi, ponieważ jest takim dobrym duszkiem tego kanału. Dzięki Uetam'owi mam od dosyć dawna swój kanał na jego TeamSpeaku, a od jakiegoś czasu y, mam też swoją domenę na jego serwerze. I w związku z tym od tego odcinka, a właściwie już od kilku poprzednich, mody będą się znajdowały nie na jakichś gównianych darmowych hostach, tylko na serwerze Uetam'a, także będą dla was dostępne zawsze, nie będą, yy, nie będzie mi przeszkadzał rozmiar tych modów, będę mógł wrzucać wszystko co chcę. Na przykład z tymi weak pointami, weak pointami zawsze były problemy, bo one są za duże, ważą ponad dwieście mega i zawsze były problemy z darmowymi serwerami. Teraz się to skończyło, mam swój, mam swoją domenę u Uetam'a. Będę mógł wrzucać wam te mody bez ograniczeń, będziecie mogli je pobierać z linków, które będą miały sens, nie będą jakimś ciągiem cyferek. No i generalnie będzie dużo fajniej. I chciałem za to bardzo Uetam'owi podziękować, tak żeby wszyscy głośno słyszeli, że bardzo mu dziękuję i naprawdę doceniam. I przy okazji y, odnośnie tej domeny taka prośba do was, y, ponieważ mam swój adres na jego stronie, to mógłbym mieć własną stronę, na której te mody byłyby jakoś sensownie opisane, mógłbym jakoś nad tym popracować. Z tym, że y, ostatnią stronę internetową zrobiłem, kiedy jeszcze czysty H T M L wystarczał do tego, żeby zrobić naprawdę epicką stronę. No a dzisiaj, jak widzimy stronę w czystym H T M L-u, to uciekamy z krzykiem z takiej strony, bo ona po prostu już dla nas nie wygląda. Więc jeśli ktoś z was, y, umie robić strony internetowe, lubi się tym bawić i chciałby mi pomóc, to może się odezwać na priwa i wtedy pogadamy, bo bardzo chciałbym właśnie zrobić taką stronę, na której byłyby wszystkie te mody, o których tutaj mówię. Mógłbym tam poumieszczać te filmy w opisie tych modów i wiecie, tak z sensem to zrobić taką porządną stronkę, też z jakimiś informacjami o innych seriach, ogólnie o kanale. Byłbym wam, wam bardzo wdzięczny. A Uetam'owi raz jeszcze bardzo dziękuję za udostępnienie serwera, za cierpliwość w tłumaczeniu mi, jak się na ten serwer pliki wrzuca. No i to tyle. Wielkie dzięki. Wielkie dzięki dla ciebie, stary, wielkie dzięki dla was za to, że oglądacie. No i tyle. Idę nagrywać mody. <laughs> Na razie. Cześć.